PKN ORLEN wspólnie z Narodowym Instytutem Onkologii oraz Instytutem Gruźlicy i Chorób Płuc realizują program kompleksowej profilaktyki, diagnostyki i leczenia nowotworów. Zainicjowano go w 2019 roku. Od tego czasu odbyło się szereg spotkań, konsultacji, porad. Setki osób skorzystało z wiedzy specjalistów, setki udało się wyleczyć, bo to główne założenia projektu. Program skierowany jest do mieszkańców Płocka oraz powiatu płockiego, sierpeckiego i gostynińskiego i jak się okazuje, chętnie z niego korzystamy, szczególnie teraz w okresie pandemii.
Pacjenci z całego powiatu płockiego mają lepszą dostępność do naszych lekarzy. W ciągu ostatniego roku wykonano do nas 546 połączeń. Zrobiliśmy 278 konsultacji specjalistycznych dla pacjentów. Głównie byli to w 244 przypadkach pacjenci z powiatu płockiego i samego miasta Płocka.
Infolinia i porady cieszą się popularnością również wśród mieszkańców powiatu sierpeckiego i gostynińskiego. Jak zaznacza profesor, pacjenci dzięki programowi mają ułatwiony kontakt z najlepszymi specjalistami. Instytut organizuje wiele spotkań w terenie, tym samym wychodząc do pacjentów i mówiąc, jak ważna jest profilaktyka.
Na tych spotkaniach dajemy wskazówki zarówno jak zadbać o siebie, jak wygląda profilaktyka, jak wygląda prewencja, jak wygląda leczenie, jak wygląda dostępność do nas, jakie wykonujemy badania. Szczegółowo jest to omawiane. Państwo też zadają pytania, my na te pytania odpowiadamy też również szczegółowo. Także myślę, że z dużym zainteresowaniem uczestniczą osoby w spotkaniach.
W płockich Mostach dwa razy w miesiącu odbywają się spotkania ze specjalistami. To m.in. spotkanie z dietetykiem.
Spotkania z dietetykiem czy porady dietetyczne były zorganizowane na wniosek społeczeństwa powiatu płockiego, które wyraziło chęć takich spotkań i chęć podejmowania próby właśnie leczenia dietetycznego. Jeżeli chodzi o część covidową, to Instytut Gruźlicy i Chorób Płuc zorganizował prewencję pokowidową, czyli całą rehabilitację i fizjoterapię właśnie dla pacjentów powiatu płockiego.
Również w tym roku realizowane będą spotkania w poszczególnych miejscowościach na terenie powiatu płockiego, sierpeckiego czy gostynińskiego. W Płocku planowane jest miasteczko zdrowia. Cały czas do dyspozycji jest specjalna infolinia zorganizowana z myślą o szybszym i łatwiejszym dostępie do lekarzy specjalistów.
Każdy może skorzystać z infolinii w godzinach pracy infolinii, czyli od godziny 8 do godziny 18.
Szczegółowe informacje uzyskacie dzwoniąc pod numer 22 546 33 77 nawigator diagnostyki, 22 546 31 11 nawigator do spraw profilaktyki lub nawigator do spraw diagnostyki pulmonologicznej, telefony 22 43 12 35 i 22 43 12 306. Pamiętaj, dziś jest najlepszy dzień, by zadbać o siebie i o swoje zdrowie.